Chciałbym Wam serdecznie pogratulować tych wspaniałych wyników w nauce, ale także pogratulować i podziękować za to, co robicie poza nauką, bo aby otrzymać stypendia, trzeba się wyróżniać. Wyróżniać poprzez działalność społeczną, edukacyjną, sportową, kulturalną i to Wy, jako stypendyści tegoroczni, często reprezentujecie nasze miasto na arenach wojewódzkich, krajowych, międzynarodowych, promujecie w ten sposób nasze miasto i oczywiście za to serdecznie Wam dziękuję. Gratuluję Wam tych wspaniałych wyników. Wiedza, którą dziś nabywacie, posłuży Wam w przyszłości. Będzie Wam po prostu w życiu łatwiej. Także nie zbaczajcie z tej drogi, wręcz przeciwnie, podkręcajcie, róbcie sobie kolejne wyzwania, sprostajcie im, bo na pewno w dorosłym życiu będzie Wam dużo łatwiej.